Dzień dobry mordeczki, z tej strony Grychan i witam was w kolejnym odcinku serwera Polyphemos, ale zanim przejdziemy do odcinka, zapraszam do losowania jednego wona. E, tak jak mówiłem, będziemy losować je-, jeden kupon S M pięćdziesiąt S M, co przebite każde sto subskrypcji, ale w tym tygodniu tego nie zrobiliśmy. Jesteśmy blisko, także w następnym już pewnie będziemy losować kuponik, a teraz zobaczymy, kto wygrał jednego wona. Dawaj, dawaj, dawaj. Konta Lola, proszę bardzo, czekam na odcinki z Metina i jak i z Lola, serwer kropka p l, nick X P Z. No, prawie że P Z. Dobra, ja dziękuję za uwagę i zapraszam do odcinka. Pamiętajcie, zostawcie subskrypcję, łapkę w górę, komentarzyk i weźcie udział w konkursie. Yo, siemanko, dzień dobry, witam. Na samym wstępie lecimy z grubej rury, znowu próbujemy na plus dziewięć i spaliło. Jeszcze jedną znalazłem w depo i co? I siadło. Jedna będzie na sell, jedna będzie dla nas. Także lecimy dalej. Pierwszy kamyk oczywiście. O, wszedł, o dziwo. Do drugiej zbroi? Nie, pękł. Dobra, trudno. Teraz zobaczymy, czy uchyłki nam wejdzie. Oczywiście spaliło, no bo to P L trzeba trochę item shopa wydać, nie? Drugiej? Też nie siadło. Kurwa. Dobra, trzecia próba. Kupa. Z takich najpotrzebniejszych rzeczy potrzebowałem jeszcze ebonitowych kolczyków plus dziewięć, ale były strasznie drogie, więc postanowiłem trochę kupić i po prostu ulepszyć sam. No bo jak widzicie tutaj po jeden i dwa won takie czyste, no to mi się trochę nie opłacało, nie? Kupiłem trzy plus siódemki, jeśli dobrze pamiętam. O właśnie. Tutaj kupię i widzimy się zaraz, e, u Kowala. No i jak, jak mówiłem, będziemy robić na plus dziewięć u Kowala. O, pierwsze na plus osiem weszły. Drugie też. O, trzecie spaliło, ale trudno. No i super, mamy jedne, jak te wejdą, to sprzedamy. No niestety nie weszło, tak czy inaczej, tak czy inaczej jesteśmy na plus, także jestem zadowolony. No i zobaczcie na te ceny tarczy. trzysta, jeden i pół wona, także ja myślę, że do czterdziestego pierwszego poziomu to ja się przemęczę z bojowo, a później po prostu będziemy robić okrągłą. Tak jak mówiłem, będziemy ją robić, także kupuję tyle, ile, na ile mnie stać, plus szóstek i będziemy robić u Kowala. No i mamy ich pięć, ile z tego wejdzie na plus siedem? A, pierwsza spalona, <laughs> druga spalona, trzecia spalona. O, jedna weszła, ale będziemy robić na plus osiem. Czwarta spalona, ja pierdzielę, chodź na plus osiem. No i dupa. <laughs> Nie, no trudno. Jeszcze tu wrócę, coś mi to tak przeczucie podpowiada. No i trzeba wymiksować hełmik. Yy, szukam albo ogień piętnaście, albo dwadzieścia orki, tak żeby wiecie, do czterdziestego pierwszego poziomu na bo posiedzieć i dawać sobie po prostu radę. Yy, ewentualnie po prostu już, o dobra, już nieważne, mamy orki dwadzieścia i na tym się zatrzymam i mamy pięćdziesiąt wartości ataku i dwadzieścia orki. Jak na bo, zajebiście. No i jak widać, zeszły mi trochę już kostiumy, także <laughs> będziemy mieli hajs, żeby palić itemy. I chyba zaraz się zobaczymy po prostu na bazarze, a potem u Kowala.
Nie znalazłem na rynku żadnego sensownego hełmu w dobrej cenie na dwudziesty pierwszy poziom, także postanowiłem kupić na czterdziesty pierwszy plus siedem za dwadzieścia dwa K K. I jak widać, znowu skupujemy tarczę, będziemy się widzieć u kowala. Niestety, albo stety, tak czy inaczej, chcę tą tarczę na plus osiem co najmniej. Jak powiedział, tak zrobił i znowu palimy. O, pierwsza na plus siedem. No, pierwsza spalona. I druga spalona. I coś mi podpowiada przeczucie, że ósemka też spali. No oczywiście. <laughs> Nie mogło być inaczej. Dobra, to może chociaż kamyki oddadzą. No oczywiście, spaliło. O, za drugim razem weszło. Zajebiście. Czyścimy teraz jeszcze zbroję na handel i może wejdą chociaż kamyki. Pękł, no oczywiście. Więcej nie mam, także już nie będę w nią nic wkładał. Ewentualnie może później. Dobra, mamy już ekwipunek na orki, mo-, mogę już sobie odebrać sto pięćdziesiąt procent expa, bo już mi nie szkoda marnować tego czasu i lecimy z levelem. Jak widać na orkach sobie da, daję radę tak z czterema, pięcioma grupkami, e, ale coś mi się wydaje, że jak zaraz będę wychodził do pracy, zostawię po prostu autołowy i tyle mi widziano. No niestety, w-, dobiłem sobie tam trzydziesty poziom, jak widać, zostawiłem postać na autołowach, ale była przerwa techniczna i po prostu wyszedłem do pracy i tyle z expa było, nie? Totalnie nic. Także bądźcie mądrzejsi ode mnie, sprawdzajcie, kiedy są przerwy techniczne. A tymczasem jak wróciłem z pracy, postanowiłem trochę pofarmić i poszedłem na metki do M dwa i jak widać dawałem sobie znakomicie radę. No tylko niestety książki dropiły jakie dropiły, ale na to nie mam żadnego większego wpływu. K D Sury plus zero, jakaś księga. E, Kadeki jak zawsze można sprzedać na rynku, ludzie to kupują, żeby robić te, e, kamienie Gaja, także zawsze będzie na to popyt. Nie wiem, czemu ludzie to wywalają, po prostu może im się nie chce tego sprzedawać, ale według mnie jest to jeden z lepszych zarobków na niskim poziomie. No, tyle mogę powiedzieć. No i kolejny plus zero i jaka książka? Gdzieś tu nie widziałem księgi w ogóle, ślepy jestem, ślepa peja. O, jest. Wir miecza. No, mogło być lepiej, ale nie jest też źle. Kocham normalnie mój internet. Zobaczcie, co się potrafi zrobić o godzinie dwudziestej pierwszej. I wyobraźcie sobie, że zaraz robię D T i mnie wypierdala na ostatnim piętrze. Ja bym dostał chyba szału. No i nie będę więcej dropu pokazywał, bo nic fajnego poza pomocą smoka i, e, księgą dla mnie samego, czyli czarowane ostrze, e, nie wypadło. Żadna aura po czterech godzinach mi nie wypadła niestety. Tak samo, e, czarowane nie weszło na M, także no standard. Zostawiłem sobie postać na noc, yy, poszedłem spać, jak widać ja już trzydziesty szósty poziom na otułowach, na orkach i znowu mi samolot leci, przepraszam bardzo, ale przynajmniej strach wszedł na M za pierwszym razem na siedemnastu punktach, także, yy, chociaż to weszło i z jaja oczywiście syf, po prostu yangi. I na tym serwerze jest włączony cały czas event Dzieci Kwiaty, yy, i zbieram sobie te nasionka, żeby później mieć sadzonki i te skrzynki, ale to później wam pokażę, do czego je zbieram i dlaczego teraz ich nie otwieram. To znaczy będzie w następnym odcinku. A tymczasem znowu kupujemy tarczy, ja się nie poddam, dopóki plus siedem co najmniej nie będę miał. Ale to już zależy w większej mierze od kowala niż ode mnie, <laughs> także zobaczcie, co wyszło, albo co nie wyszło.
O, jedna plus osiem, zobaczymy, czy na dziewięć wejdzie. Oczywiście, że nie, kurwa, mogę ją zostawić, ja pierdolę. Nie, no już nie mam psychy do tej gry, zostawiam postać na autołowach. Patrzyłem tylko za jakieś dwadzieścia minut, czy jakiś fajny item nie wypadł, bo grałem sobie na drugim monitorze w Ligę Legend, ale jak widać nic fajnego nie wypadło, także widzimy się później. Jak widać, postać ma już czterdziesty pierwszy poziom i nic fajnego nie wypadło niestety. A czterdziesty pierwszy poziom oznacza to, że możemy założyć już czarną, okrągłą tarczę i hełm na cztery jeden. Także wiecie, co to oznacza, zaraz będziemy znowu kuć i zobaczymy, co wejdzie nam do zbroi. O, trzy bony weszły i chcę jakiś chociaż P Z-a. E, dupa. tysiąc P Z, pięć do P Z. Zostawiam to, starczy na razie. Ja już nie liczyłem tych tarcz, ile spaliłem. Jeśli komuś się chce, może policzyć i napisać w komentarzach. Jedna spalona na plus siedem. O, druga weszła, ale oczywiście będziemy robić na plus osiem. Dawaj, wejdź. <laughs> No ja pierdolę, nie. Znowu brakło hajsu i postanowiłem wydać wszystkie smocze monety ze wszystkich kont, jakie miałem dostępne z S M-ami, żeby po prostu kupić wizerunki na broń i po prostu je sprzedawać, bo to chyba mi się wydaje o wiele bezpieczniejsza inwestycja niż te skrzynki, bo e, po prostu można nie trafić, a tutaj proszę, dwa i pół wona za sztukę i można trochę później popalić itemów. No i wystawiłem jeszcze tą zbroję za jednego wona, także jak zejdzie, będziemy mieli hajs, będziemy palić itemy. No i tam trochę nie schodziły te itemy, także postanowiłem zmienić cenę, bo się okazało, że wystawiłem za dwa, za siedem wonów w sumie, nie za dwa i pół, tylko za siedem wonów jedno, jeden wizerunek, także e, poprawiłem cenę i trochę to zeszło. No jak widać, postać sobie radzi z metkami cztery pięć, także tutaj je trochę pofarmimy, mam nadzieję trochę na e, jakąś aurę, jakieś kadeki plus cztery, żeby było czym handlować, ewentualnie e, do wsadzenia sobie do broni. Ale jak widać, kupa. No i patrzcie, co zobaczyłem. Tak sobie patrzę, chodzę. Moby padają. Pełno hajsu, pełno itemów. I tak myślę, a pojeżdżę trochę za gościem. I patrzcie, co się dzieje. Ja po prostu do niego podjeżdżam i dostaję obrażenia. No, chłop, chłop jest magikiem jakimś. No niestety, na serwerze Polska tego nie ma, na Polyphemosie czasami, czasami trzeba zgłosić bota, bo trzeba z tym walczyć. Tak wygląda mój shopik po dwunastu godzinach. Skończył mi się shopik premium, także odnawiamy go, wystawiamy znowu wizerunki. W tam wpadło dwa i pół wona, także trochę będziemy mieli hajsu. Nie wiem, co z nim zrobię aktualnie, ale pewnie jakoś go znowu, jakby to powiedzieć, zdefrauduję na itemy. No. <laughs> Ale zanim go zacznę defraudować, kupię sobie lwią tarczę, pięć bonów będziemy miksować w następnym odcinku, a tymczasem się z wami żegnam. Życzę wam miłego dzionka, pamiętajcie o konkursie, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, lajka i komentarzyk i weźcie udział w konkursie. I jeśli będziecie wpisać swój nick, wpiszcie też serwer, na którym gracie, żebym mógł wam wysłać S M-y za pomocą skrzynki na listy, a tymczasem się z wami żegnam i życzę miłego dzionka, wieczorku.